Cześć, będziemy dzisiaj szyć. O matko, matko, a co ja mam na głowie? Kota? Nie, <laughs> na szczęście nie. Jest ozdobiony w formie kota, ale jest to woreczek tak zwany ćwiczuś. Myślę, że oglądaliście film Gosi, która pokazywała, jak ćwiczyć w domu gimnastykę korekcyjną. I teraz przed Wami mały tutorial, jak uszyć takiego ćwiczusia. <laughs> Także zaczynamy. Naszykowaliśmy wzornik 15 na 15 cm, a teraz odrysujemy dwukrotność jednego boku, czyli 30 na 15 cm. Odrysowany już materiał wycinamy nożyczkami, składamy na pół, tak aby powstał nam kwadrat o wymiarach 15 na 15 cm. Oczywiście możemy przypiąć szpilkami, ale ja tego nie robię. <laughs> Nie zawsze mi się chce. Ale tak, trzeba szpileczkami, tam wiecie, o co chodzi. Tutaj widać, gdzie jest linia. Ja widzę, gdzie jest linia zszycia, widzicie? Mam nadzieję, że to będzie widać. Wkuwamy się igłą z nitką i szyjemy. To znaczy, tak jak widzicie, ja się wkuwam tak jak do fastrygi, ale kolejne wkucie normalnie przy szyciu byłoby tu, z przodu i wzdłuż krawędzi. A my i będziemy szli wzdłuż krawędzi, ale nie do przodu, tylko wkuwamy się z tyłu igły, nitki i przechodzimy do przodu. Z jednej strony będzie to wyglądało na ścieg fastrygowy, ale jednak będzie dosyć, jest to bardzo mocny ścieg ręczny i w ten sposób szyjemy całą krawędź. Wiecie, że był taki czas, że nawet prawdopodobnie jak byłam mała, chodziłam na chór. Nie jest to... Nie, znaczy jestem dumna z tego, że chodziłam. Nie jestem dumna z tego, że na chodzeniu się skończyło i nic więcej się z tym nie zadziało. Ale mając tyle talentów, przecież nie można być jeszcze dobrym w śpiewaniu. Umówmy się, przecież we wszystkim nie można być tak dobrym. <laughs> Mam nadzieję, że też jesteście z siebie dumni na każdym kroku, tak jak ja. U prząśniczki siedzą jak anioł dzieweczki, przędą sobie przędą jedwabne niteczki. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dłuższa nić. Tak to się właśnie śpiewało. Aż cud, że pamiętam, bo to było 100 lat temu.
Pamiętamy, że każde szycie kończymy kilkukrotnie przeszywając w jednym miejscu, dzięki temu nitka nam się blokuje. Tak jak widać, mamy z trzech stron zszyty już nasz woreczek. Tu z jednej strony nie do końca, więc wywijamy. Tu każdy rożek dokładnie wywijamy jak skarpetkę. Tak powstały woreczek musimy teraz wypełnić. I ten woreczek będziemy teraz wypełniać. To już słyszeliście pewnie, albo nie. <laughs> To Wam mówię jeszcze raz. Ja wykorzystam, akurat mam otwartą kaszę gryczaną, jakieś resztki. Możecie wykorzystać groch albo jakikolwiek inny sypki produkt, który się nie wyślizgnie z tego naszego worka. Może najlepiej sobie pomóc kartką z papieru. O, świetnie to wymyśliliśmy. Bez Was by się to nie udało. O, tak i tutaj przesypujemy kaszę. Tadam! I jeszcze. To chwilę trwa. No i rozsypałam, ale tylko kilka ziarenek. Myślę, że tu wyszło około 250-300 gram tej kaszy tak naprawdę. I teraz to co ważne, będziemy zszywać tą pozostałość, tą krawędź, ale pokażę Wam ściegiem, będziemy to robić ściegiem teatralnym, czyli pokażę Wam, jak to zrobić estetycznie, tak aby ten ścieg był zupełnie niewidoczny. Tak jak widzicie, mamy dwie krawędzie i postaramy się je zszyć. Mam nadzieję, że teraz już będziecie widzieć, o co chodzi. Mając nitkę tutaj z jednego boku, wkuwamy się w drugi bok, tak, o, i w przeciwległy, równolegle, tak? Trochę taka fastryga, widzicie, raz z tej strony, raz z tej strony. Później tą nitkę zaciągamy i nie będzie ten ścieg aż tak widoczny. Im drobniejszy, tym lepszy efekt. Niektórzy określają ten ścieg ściegiem dla garderobianych, ale tak, dlatego to jest ścieg teatralny. No i tak jak każdą pracę zakończamy, przeszywając dwukrotnie w tym samym miejscu, aby nitkę zablokować. Oczywiście taki woreczek możemy swobodnie ozdobić. Ja wykorzystam do tego pompony z ostatniego filmu. Chociaż wiecie co? To ewidentnie będzie kotek. <laughs> Już teraz widać, że to jest kotek. To co, sprawdzimy, czy działa? <laughs> Mam nadzieję, że nie spadnie.
Okej, widzicie? Działa. Można ćwiczyć. No nawet jest bardzo stabilny. Wypełniłam go kaszą gryczaną, polecam. Dziękuję Wam za wspólne warsztaty, za wspólne szycie tego ćwiczusia, tego worka do ćwiczeń. No i do zobaczenia. Pa! <laughs> Ojej. Kochani, to dzisiaj... A, jeszcze raz.
Jak ja nie umiem tego robić.
Na pewno coś chciałam mądrego powiedzieć, ale przecież jest. Jeżeli to był fajny temat, to się cieszę. <laughs> A jeżeli nie, to whatever. Jeszcze raz. <laughs> Czekaj, jeszcze raz. Coś niewyraźnie dzisiaj wyglądam. Się rozluźnić po tych wszystkich trudnych zadaniach, jakie dzisiaj wykonaliśmy i po prostu odpocząć. Wziąć ćwiczusia i ćwiczyć. Proszę bardzo. O, i ćwiczymy. <laughs> Chyba nie takie ćwiczenia Gosia pokazywała, ale postarajmy się tak położyć, żeby ćwiczuś nie spadł. Nie spada, nie spada. Trochę spada. O, i wstać. Tadam! Gosia, pozdrawiam Cię serdecznie. <laughs> Dzięki za ćwiczenia i inspiracje do warsztatów. <laughs>